Arcymistrzyni Iweta Rajlich z Polonii Wrocław z dumą prezentuje okazały puchar za pierwsze miejsce wywalczone w Mistrzostwach Polski Kobiet w szachach, które rozegrano w Bogatyni.
Jestem bardzo zmęczona, poziom bardzo wysoki i no, cieszę się, że udało mi się wygrać, bo zawodniczki naprawdę bardzo dobrze grały do ostatniego momentu, toczyła się walka o medale, o pierwsze miejsce.
Drugie miejsce i srebrny medal wywalczyła kolejna wrocławianka, arcymistrzyni Jolanta Zawadzka.
Jechałam tam z zamiarem wygrania tych mistrzostw, bo no, y, trzeba zawsze walczyć o najwyższe trofea. A no, Iweta była w bardzo dobrej formie i naprawdę ciężko było ją wyprzedzić w tym turnieju. Niestety przegrałam jedną partię, Iweta nie przegrała żadnej, to zadecydowało o, o takiej kolejności yy, na podium.
Poziom był fantastyczny. Z drugiej strony, co jest bardzo ważne podkreślenia, nie było w ogóle krótkich remisów. Dziewczyny walczyły do gołych króli. I to jest też bardzo fajne.
A już niedługo wrocławianki zagrają w reprezentacji Polski na szachowych Mistrzostwach Świata w Chinach.